Wczoraj mówiliśmy o Jezusie, który powołuje apostołów, natomiast dzisiaj chcę stanąć twarzą w twarz z Jezusem także oczyma apostołów, ale w sytuacji, w której apostołowie przeżywają swoją trudność, przeżywają niezrozumienie, nie rozpoznają Jezusa. Ta scena, o której dzisiaj chcę mówić, myślę, że bardzo dobrze oddaje też nasze rozterki, czy też tą naszą więź z Jezusem, którą budujemy, której też przyglądamy się przez cały ten Wielki Post, w kolejnych odsłonach cyklu, w kolejnych fragmentach Ewangelii. Już prawie tysiąc czterysta minut tych nagrań, to już jest sporo wprowadzeń w tekst biblijny, a ile potem godzin naszej osobistej modlitwy. To, to bardzo ważny czas, którego owoce przyjdą, przyjdą w swoim czasie. Bardzo dziękuję Wam za spotkanie, to wirtualne spotkanie wczoraj na stronie Jaskinia Słowa, na kanale na, na YouTubie. Ono jest ciągle dostępne. Link jest w komentarzu, w, w opisie tego filmu, który dziś oglądacie. Można wrócić do tego spotkania już nie na żywo, ale po prostu odsłuchać je, zobaczyć. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, za sugestie, za tą rozmowę, którą prowadziliśmy. Dziękuję za wsparcie takie modlitewne. Wiem, że wielu z Was modli się o dobre owoce tego czasu rekolekcji naszych wielkopostnych, wirtualnych. Dziękuję także za okazane wsparcie w, w, w tej zrzutce, której link jest też w opisie filmu. To wsparcie bardzo konkretne do tego, by stworzyć odpowiednie studio, warunki do tego, by pojawiały się nowe, nowe nagrania. Gdy już ten cykl wielkopostny się skończy, planuję następne. Potrzebuję takiego wsparcia, by one mogły powstać. Dzisiejszy tekst to Ewangelia Świętego Marka, rozdział szósty, wersety od czterdziestego drugiego czterdziestego piątego do pięćdziesiątego drugiego. A więc historia Jezusa, który chodzi, idzie po wodzie, który pokonuje wodę. Ewangelia Świętego Marka bardzo krótka, bardzo konkretna, mówi w krótkich zdaniach, opisuje bardzo szczegółowo. Jest Ewangelią, która, która powstała w oparciu o relację Świętego Piotra. To Piotr głosi swoje świadectwo, kerygmat, głosi w Rzymie pierwszym wspólnotom chrześcijańskim i ta jego historia zostaje spisana i tak powstaje, tak rodzi się Ewangelia Świętego Marka. Czytamy w tym szóstym rozdziale, w czterdziestym piątym wersecie: przynaglił swoich uczniów, aby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg do Betsaidy, zanim sam odprawi tłum. Nie mówi, jak to się stanie, ale prosi, by dosłownie poprzedzali go na przeciwny brzeg. A więc już w tym słowie, w tej jego prośbie jest to, że oni mają go poprzedzać, to znaczy, że on przyjdzie do nich, że on będzie szedł za nimi. To jest takie też posłanie uczniów. Poprzedzajcie mnie na drugi brzeg, ja odprawię tłumy. Rozstał się z nimi, ale na jakąś chwilę rozstał się z nimi. Oni już wtedy wiedzieli, że on do nich dołączy, choć nie zapytali, jak to się stanie, czy pójdzie sobie brzegiem, troszkę naokoło, no czy jak, czy jakąś inną łódkę znajdzie, tak po ludzku patrząc, nie wiedzieli i nie, nie dopytali Jezusa. Rozstali się z nim, a on odszedł na górę, aby się modlić. Oddalił się. To bardzo ważne, to oddalenie Jezusa. Celem tego oddalenia jest modlitwa, aby się modlić. Oddalił się, aby się modlić. I to z tej perspektywy tego oddalenia i modlitwy yy, dostrzeże yy, ich naj, jakąś największą potrzebę yy, swoich uczniów. Dostrzeże uczniów, to werset czterdziesty ósmy. Widząc, jak się trudzili przy wiosłowaniu, bo wiatr był im przeciwny. A więc y, ujrzał ich y, udręczonych. Widząc, jak się trudzili, dosłownie w tekście greckim, ujrzawszy ich udręczonych. Bardzo taki niezwykły sposób patrzenia. Ujrzawszy, wejrzawszy w ich głębie, zna ich myśli, ich potrzeby. Nie tylko zaobserwował na jeziorze, że się zmagają z wiatrem, z wiosłami. Nie, on, on ujrzał uczniów. Widząc, jak się trudzili, tutaj tak to polskie tłumaczenie może tego bardzo nie pokazuje, ale no, ujrzał ich udręczonych.
Jezus ujrzał ciebie udręczonego, bo wiatr był przeciwny. Biednemu zawsze wiatr w oczy. Czasem tak mówimy. Co jest tą twoją burzą? Co jest tym twoim wiatrem w oczy? Co jest tym twoim zmaganiem, w którym masz czasem poczucie, że jesteś sam, że, że Jezusa nie ma w pobliżu, że, że gdzieś błądzisz? Czy masz świadomość, że Jezus cię posyła, że On cię przynagla, abyś Go wyprzedził, abyś Go poprzedzał? Czy masz świadomość tego, że On naprawdę jest krok za tobą i, i patrzy na ciebie? Jest tak mocno zjednoczony z Ojcem, oddala się na modlitwę i, i, i dostrzega w tej perspektywie y, potrzebę uczniów. Drugie pytanie, które warto tutaj sobie postawić, to na ile ja potrafię odchodzić od tłumów, rozstawać się z innymi, by odejść na górę na modlitwę. Góra zawsze w Biblii jest tym miejscem szczególnego spotkania z Bogiem. Góra, na górze budowano takie specjalne świątynie babilońskie, zikkuraty, które były wznoszone właśnie na kształt góry. Bóg żąda od Abrahama, aby swojego syna złożył na jednym z pagórków. Przy górze Horeb Bóg ukazuje się Mojżeszowi i daje mu misję, by wyprowadził Izraela z Egiptu. Góra, pamiętamy w Izajaszu, chodźcie, wstąpmy na górę pańską, do świątyni Boga Jakuba, bo prawo wyjdzie z Syjonu, a słowo z Jerozolimy. Izajasz dwa, dwa. Góra Tabor, wreszcie Góra Oliwna, potem góra w Galilei, gdzie te ostatnie nakazy w Ewangelii Mateusza, góra wniebowstąpienia. Góra jest takim szczególnym spotkaniem z Bogiem. Jak to wygląda w twoim życiu? Na ile potrafisz na taką górę się oddalić? Na takie twoje sam na sam z Bogiem. W ciszy adoracji, w ciszy modlitwy, w zostawieniu wszystkich spraw gdzieś na dole, aby być z Bogiem, aby z tej perspektywy właściwie dostrzec potrzeby swoich uczniów, potrzeby twoich przyjaciół, twoich bliskich, twojej rodziny, twojej wspólnoty. Dostrzeżesz to dopiero z perspektywy tej góry, z perspektywy modlitwy. Bardzo takie dziwne słowa. Około czwartej straży nocnej przyszedł do nich. Czwarta straż nocna. Przychodzi do nich, nawiedza ich. To Boże nawiedzenie, to biblijne nawiedzenie ma swoje szczególne znaczenie. Bóg nawiedził swój lud. Pamiętacie ten, ten, ten zwrot, sformułowanie? On się pojawia i w psalmach, i u proroków. Bóg nawiedza swój lud. Bóg nas nawiedził i wyzwolił. Śpiewamy też w, w pieśni początku e, Księgi e, Ewangelii Świętego Łukasza. Bóg swój nawiedził lud. Pan nawiedził swój lud. Lud, czyli ten lud, który znajduje się w trudnym położeniu. Zobaczcie, kiedy mamy początek wyjścia z Egiptu, wyjścia, Księga Wyjścia dwa dwadzieścia pięć, spojrzał Bóg na Izraelitów i ulitował się nad nimi. Czy Wyjścia trzy siedem, dosyć napatrzyłem się na udrękę ludu mego w Egipcie. A więc lud znajduje się w trudnym położeniu i Pan nawiedza swój lud, aby go uratować, wyzwolić z Egiptu, aby go ocalić. Więc pierwsza wzmianka do tego, że to jest historia, która nawiązuje do tradycji wyjścia, do Eksodusu. Nie lud dwunastu pokoleń, ale lud, który symbolizuje dwunastu apostołów. Znajduje się w trudnym położeniu, bo oto wiatr jest przeciwny, oni się trudzą i on przychodzi do nich. I to jest nawiedzenie, to jest takie doświadczenie szczególnej obecności i mocy Boga. Przychodzi do nich o czwartej straży nocnej, czyli to są te trzy ostatnie godziny przed wschodem słońca, kiedy już noc nie jest taka ciemna, ale jeszcze promienie słońca nie rozgrzewają ziemi. To jest taki półmrok, ta, taki no świt. To jest szczególny czas interwencji Boga w życie człowieka. Gdy Izraelici przeszli suchą nogą przez Morze Czerwone, Wyjścia czternaście dwadzieścia cztery, to o świcie właśnie Bóg unicestwia wszystkich wrogów, zalewając wozy faraona. To jest ten moment szczególnej mocy Boga. Zresztą zobaczcie, zmartwychwstanie także jest o świcie. Ta czwarta straż nocna, te trzy ostatnie godziny przed wschodem słońca. To jest taki czas, kiedy Pan Bóg no, jest też nierozpoznany. Hiob dziewięć jedenaście. Nie widzę go, chociaż przechodzi, mija, a dostrzec nie mogę. Obecność niezauważalna Boga. Bardzo ciekawe są te słowa, dlatego że czytamy tutaj, yy, przyszedł do nich około czwartej straży nocnej, krocząc po jeziorze i chciał ich minąć. I powiem wam szczerze, że ja od dziecka myślałem, czemu on chciał ich minąć? To po co do nich szedł, jeśli chciał ich minąć? Co to znaczy, to chciał ich minąć? No właśnie, skupmy się chwilę nad tym, bo to jest bardzo piękne. Chciał ich minąć.
Nie widzę go, chociaż przechodzi, mija, a dostrzec nie potrafię. Oto Bóg przechodzi, a ja go nie potrafię zauważyć. Chcę ich minąć. Pomocą, żeby ten tekst zrozumieć, może być nakaz z Księgi Wyjścia, mówiący, określający sposób, w jaki ma być spożywany baranek paschalny. Księga Wyjścia, rozdział dwunasty, werset jedenasty, czytamy tak. Tak spożywać będziecie tego baranka. Biodra wasze będą przepasane, sandały na waszych nogach i laska w waszym ręku. Spożywać będziecie pospiesznie, gdyż jest to Pascha na cześć Pana. Tej nocy przejdę przez Egipt, krew będzie wam służyła do oznaczenia domów, w których będziecie przebywać. Gdy ujrzę krew, przejdę obok i nie będzie pośród was plagi niszczycielskiej, gdy będę karał ziemię egipską. Co zrobi Bóg? Przejdę obok. I tu jest czasownik hebrajski, który, który brzmi upasachti. Zobaczcie, w nim jest to pasachti, p, s, h. To są słowa, które tworzą, litery, które tworzą słowo Pesach, a więc Pascha. Upesachti, przejdę obok. Upesachti, Pesach, to jest to święto. I to Boże przechodzenie obok, to omijanie, omijanie tych domów, które są oznaczone krwią baranka, ma nie tylko takie znaczenie no, w przestrzeni, że przechodzi tu i tam i omija, ale to znaczy oszczędzić, ochronić, zbawić, ocalić. Pascha jest takim przechodzeniem Boga obok, który przynosi nie zgubę, ale ocalenie, czyli zbawienie. Więc to jest sposób, w jaki pojawia się Bóg. Bóg, który przechodzi obok. Bóg, który przechodzi, by ocalić. To przechodzenie Boga, Pascha Boga przez miasta, gdzie mieszkali Żydzi w Egipcie, przynosi zbawienie, przynosi ocalenie. W taki sposób przychodzi także Bóg do Mojżesza. Objawia mu swoją chwałę. Jest taki piękny tekst, Księga Wyjścia, trzydzieści trzy osiemnaście. Mojżesz mówi, spraw bym ujrzał Twoją chwałę. A Pan mówi, werset dwadzieścia dwa, gdy przechodzić będzie moja chwała, postawię Cię w rozpadlinie skały, położę dłoń moją na Tobie, aż przejdę. I wtedy werset trzydzie-, rozdział trzydziesty czwarty, werset szósty Księgi Wyjścia czytamy tak. Przeszedł Pan przed jego oczyma i wołał: Jahwe, Jahwe, Bóg miłosierny, łaskawy, łagodny, nieskory do gniewu i bogaty w miłosierdzie i wierność. A więc Bóg przechodzi i to jest sposób objawienia się Boga. To jest wyraz obecności Boga. Nie chodzi więc tylko w tej historii, że chciał ich minąć. Zobaczcie, jak to bardzo płytko brzmi po tym, no może nieudolnym, ale próbie wyjaśnienia, po tym nieudolnym komentarzu. Chciał ich minąć. On przechodził. Przyszedł do nich krocząc po, po jeziorze i przechodził. Ale to przechodzenie Boga to ta Pascha, która przynosi ocalenie. On przychodzi, by objawić się jako przechodzący. Imię Boga jest wszechmocny, potężny, święty. Imię Boga jest przechodzący. Przechodzący obok, Pascha, sprawiający cuda, ocalający. Więc to jest objawienie się Boga. I oni się na to zdumieli. On myśl, najpierw myślą, że to w ogóle zjawa. Nie rozpoznali Jezusa. Ujrzeli go kroczącego po jeziorze, myśleli, że to zjawa i zaczęli krzyczeć. Nie? A on mówi do nich: odwagi, ja jestem. I tu znowu jest drugi sposób objawienia się Boga. Pierwszy to to, że On jest tym przechodzącym, a drugie deklaracja: ja jestem. Pamiętacie, kiedy Mojżesz pyta Boga, jakie jest twoje imię? Bóg mówi: Echje, asher echje, jestem, który jestem. Ego eimi po grecku, w tekście greckim Septuagincie. I to samo ego eimi jest tutaj. Ja jestem, odwagi, ja jestem. To nie tylko znaczy odwagi, wreszcie dotarłem, wy, wydramoliłem się przez te wszystkie fale z pomostu, jestem, już przyszedłem. Nie, odwagi ja jestem, to znaczy odwagi ja jestem Bogiem. Odwagi Jahwe to moje imię. Odwagi ja nie jestem waszym kolegą, ale jestem waszym Bogiem. Zapewnienie o takiej niezwykłej bliskości, o zbawieniu, które przynosi Jezus. I ta Ewangelia staje się takim pięknym obrazem y, tego, co się wydarzy w święto Paschy.
Kiedy Bóg przychodzi, by ocalić swój lud i tą, tym, tą burzą, tym przeciwnym wiatrem już nie będzie tylko kwestia fal na jeziorze, ale to będzie nasza, y, nasza śmierć, nasz egoizm, nasz grzech, nasza nieczystość, nasze chore pragnienia, nasza chciwość, nasz gniew. Bóg to pokonuje. Odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Wszedł do łodzi, a wiatr się uciszył. Wszedł do łodzi, a więc wszedł do ich życia. Wszedł w ich, w ich codzienność, wszedł w ich serce. Oni tym bardziej zdumieli się w duszy. Zdumieli, to, to znaczy, że uznali nadzwyczajność tego, co się wydarzyło. Czemu tak trudno jest nam doświadczyć tej bliskości Jezusa? Bo może dlatego, że trudno jest nam odwrócić się od takich swoich przyzwyczajeń, od takich swoich codzienności, od tych naszych łódek, które sprawiają, że trudno nam jest zaufać Jezusowi, odnaleźć Jezusa, że trudno nam Go zrozumieć, rozpoznać, przechodzącego obok. A więc dzisiaj twarzą w twarz stańmy z Jezusem nie do końca zawsze rozpoznanym, ale Jezusem, który przychodzi, by zbawiać, który przychodzi, by ocalić, który odkrywa nasz problem, nasze, nasze burze, ten przeciwny wiatr. On potrafi to pokonać. On przechodzi. Święto Paschy jest świętem przechodzenia Boga obok, przechodzenia, które przynosi ocalenie. Bóg przychodzi do ciebie, krocząc po jeziorze, w sposób, który wydaje się absolutnie niecodzienny, ale też nieprawdopodobny, niemożliwy. Bóg przychodzi do ciebie, aby cię zbawić, aby cię ocalić. Chce przyjść do ciebie i chce cię minąć w tym znaczeniu najpiękniejszym tego słowa. Chce przejść obok, bo tak objawiał się Bóg na kartach Starego Testamentu Mojżeszowi, Eliaszowi. To czasem będzie szmer łagodnego powiewu, ale będzie to spotkanie twarzą w twarz z Bogiem. Spotykając Jezusa w Eucharystii, w adoracji, w Słowie Bożym, stajesz twarzą w twarz z Bogiem. Niech to dzisiejsza medytacja, także w kontekście wczorajszego powołania apostołów, będzie okazją, by uświadomić sobie nasze przeciwne wiatry, nasze burze, ale też i tą niezwykłą bliskość, troskę, czułość samego Boga, czułość, którą objawia nam w swoim Synu, Jezusie Chrystusie.